Chciałabym Państwu dzisiaj zaprezentować naszą inwestycję Nowy Zakroczym w Zakroczymiu. Budynek jest kameralny, posiada trzydzieści jeden mieszkań, cztery kondygnacje naziemne, jedna podziemna. W budynku jest winda. Mieszkanie o powierzchni pięćdziesiąt dwa metry, trzypokojowe, z widokiem na zieleń, z dużym balkonem. Po lewej stronie znajduje się jedna z sypialni. Sypialnia jest duża, przestronna, jest miejsce na garderobę. Tutaj jest wejście do drugiej sypialni. Sypialnia ma okno, które wychodzi na balkon, a tutaj znajduje się łazienka. W naszym budynku wszystkie mieszkania posiadają swoje własne komórki lokatorskie. Komórka ma około cztery i pół metra wielkości. W naszej inwestycji wszystkie mieszkania mają przypisane miejsca parkingowe zewnętrzne, które są w cenie mieszkania.